Pull over immediately. Hey, come on, man, out of the way. This is the L S P D. Hey, you want things to get even worse? Huh? It's over for you. This is the police. Hey, give me a fucking break, fool.
No, no, to zapierdalamy. Lecę sobie tutaj na bicie jak na strycie, tak jak mnie ulica nauczyła, nawijam ten prosto rap prosto z rejonu. Jest wszystko nice, kasa się zawsze musi zgadzać, zawsze tu gdzie wejdę i nigdy nie będzie. Wyjebane mam na to, co ludzie mówią za plecami, tak jak mnie nauczył Pan Bóg. Nie ma ścian na moich dróg, dzień i noc myślę tylko o Bogu, tak jak się modlę przy Bogu i daję majkami mikrofon w łapę. Biorę kasę, biorę majka, tak tak mnie nawija, tak jak polska klasyka się nawija. Nawija tu nutę, jak mi nauczył Pan Bóg. Nie ma ścian na moich dróg, dzień i noc myślę tylko o was i wyjebane mam na to, co ludzie za plecami się drążą. I napisane na murach tylko A C A B i K B D Kurfide, tak jak mnie nauczył Pan Bóg. Będę czuję oranguo skręca myśli, jak ja wielce potrzebuję, niczym sytym są nożyczki, kiedy serce nie zakuje, oranguo skręca myśli. Noszę ślady na rękach, e, chcecie pracy cięcia. Biorę tutaj majka, biorę mikrofon, palę jointa, jak mnie nauczył Pan Bóg. Nie ma ścian na moich dróg, dzień i noc tylko nawijam ten nut, jak mnie nauczył Pan Bóg. Nigdy tego nie powiernego chłopaka nie zobaczycie, bo kasa się musi zgadzać, tak samo jak nawijam ten prosty rap, jak mnie nauczył Pan Bóg. I jest wszystko, jestem lokalnym chłopakiem ze bloków i osiedli, tak jak mnie nigdy nie nauczyło Majka. Biorę to, co kocham i tego nienawidzę. Nigdy tego nie polubiłem, nigdy tego nienawidzę. Zawsze tego nienawidź, tylko za plecami, co za plecami się drążą. Jak ja wielce potrzebuję, niczym sytym są różyczki, że mi serce mnie zakuje, bo skulałem, wiem co zrobić. Jestem jaki jestem, rok za rokiem się nie zmienia, przechodź kurwo bokiem albo zacznij to docenię. Wbijam na tego bita, jak mnie nauczył Pan Bóg. Nie ma ścian na moich dróg, dzień i noc tylko myślę o was, tak samo jak ludzie i oktagon tutaj wjeżdża. Wjeżdża tu na bita, jak jebany hipokryta, tak jak mnie nauczył Pan Bóg, bo nie ma ścian na moich dróg. Dzień i noc tylko myślę o was wszystkich, tak samo jak kocham swojego tatę i młodszego brata. Wszystkich pozdrawiam, tak jak mnie nauczyła ulica i prawa uliczne.
Oranguo skreśla myśli, jak na mnie matce potrzebuję. Niczym przy tym są nożyczki, wtedy serce mnie zakuje. Serce zawsze mnie kuje i to kocham, co nienawidzę. Nienawidzę ludzi, co są pozerami. Tak samo jak nawijam ten tłusty rap dla was, mordeczki. Brudny rap to co moja, to moje drugie życie. Rapuję to, co kocham i tego nienawidzę. Nigdy tego nienawidziłem, to co robię i nigdy tego nie lubiałem. Jebać wszystkich, co popadnie. Tak samo jak nawijam to, co kocham i co mi do serca i do głowy wleci. Tak jak nienawidzę tych ludzi, co mówią na mnie lokalny chłopaczek z podziemia. Jestem lokalny bloków i osiedli, tak samo jak nawijam i tego nie wstydzę się, nigdy nie widziłem tego, co, co kocham. Nie wierzyłem w siebie, tak samo jak ludzi we mnie nie wierzyli, a teraz zawierzyli, wierzą we mnie wszyscy. To, co kocham i robię, nigdy tego nie lubiałem, zawsze to, co kochałem i robiłem, zawsze lubię pisać teksty. Oranguo skreśla myśli, jak na mnie potrzebuję, niczym przy tym są nożyczki.